Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym poruszyć kilka ważnych kwestii dotyczących umów deweloperskich. Kiedy otrzymujesz projekt umowy deweloperskiej, zwróć uwagę, żeby znalazły się w niej wszystkie istotne dla Was zapisy. Żadnych ustnych obietnic, liczy się tylko to, co jest w umowie, to, co jest na piśmie. Wszystkie ustalenia powinny być uregulowane już na etapie umowy przedwstępnej. W jednym z poprzednich nagrań mówiłem na temat umów przedwstępnych i umów przyrzeczonych. Otóż przykładem takiego niedomówienia może być brak dostatecznych informacji o standardzie wyposażenia lokalu. Bywa tak, że deweloperzy nie wpisują w prospekcie emisyjnym, który musi być dołączony do umowy przedwstępnej, parametrów pewnych elementów wyposażenia, takich jak na przykład okna, drzwi, drzwi wyjściowe, bramy garażowe, napędy do bram. Dopilnuj, aby było to doprecyzowane, ponieważ są to bardzo kosztowne elementy. Kolejna kwestia. Jeżeli na wizualizacji oferowanej przez dewelopera, inwestycji oferowanej przez dewelopera znajdują się miejsca postojowe i przedstawiciel dewelopera zapewnia, że będą one do ogólnego użytku wszystkich mieszkańców, niech to zostanie wpisane do umowy. Jeżeli nie będzie chciał tego wpisać do umowy, tłumacząc się jakimiś niezrozumiałymi okolicznościami, to później może się okazać, że je sprzeda lub da w użytkowanie komu będzie chciał i nie będziecie mogli z nich korzystać. Kolejna bardzo ważna kwestia to wysokość kar za opóźnienie w podpisaniu umowy końcowej. Jeżeli deweloper nie wybuduje na czas, nie uzyska wtedy prawomocnego pozwolenia na użytkowanie, no i nie będzie z Wami mógł i do tego do czasu, aż nie uzyska tego pozwolenia, nie będzie mógł z Wami podpisać umowy przenoszącej własność. Zatem musicie o to zadbać, aby znalazł się stosowny zapis w umowie przedwstępnej. Kary muszą być na tyle dolegliwe, aby deweloperom nie opłacało się zwlekać. Kolejna kwestia to rodzaj rachunku prowadzonego przez dewelopera. I chodzi tutaj o zabezpieczenia wpłacających. Ustawa deweloperska bardzo precyzyjnie reguluje to. Pisałem o tym w moim poradniku pod tytułem Jak znaleźć i kupić mieszkanie. Link do niego znajduje się poniżej. Na razie nie ma konieczności stosowania zamkniętych rachunków powierniczych, w związku z tym deweloperzy często stosują rachunki otwarte. Uważam, że póki nie ma konieczności, jeżeli nie ma obowiązku stosowania zamkniętych rachunków powierniczych, pieniądze klientów nie są bezpieczne. No ktoś powie, no dobrze, ale przecież przed wypłatą transzy dla dewelopera rzeczoznawca ocenia poziom zaawansowania prac, przekazuje tą informację do banku, no i bank, jeżeli bank widzi, że na przykład umowa, że budowa jest rozgrzebana, nie wypłaci transzy, będzie wypłacał te transze stosownie, proporcjonalnie do poziomu zaawansowania prac. Tylko że kilka miesięcy temu opisano przypadek dewelopera, który zgłosił wniosek o upadłość. Klienci wpłacili mu w sumie 80% wymaganych środków, natomiast budowa cały czas była rozgrzebana. Teoretycznie deweloper powinien dostawać środki klientów z otwartego rachunku powierniczego proporcjonalnie do zaawansowanych prac, no ale dostał dużo więcej, ponieważ rzeczoznawca stwierdził, że można mu wypłacić w sumie 80% całości, bo prace są zaawansowane. Później się okazało, że tak naprawdę nie było, że budowa była rozgrzebana. Otóż jeżeli planujecie wydać kilkaset tysięcy, często są to środki pożyczone, zainwestujcie kilkaset złotych w pomoc radcy prawnego, koniecznie niezwiązanego z deweloperem, po to, aby przejrzał umowę i zobaczył, co wam może grozić. I na koniec bardzo ważna rzecz. Jeżeli już ustalicie wszystkie warunki, dojdziecie do porozumienia z deweloperem, sami wybierzcie notariusza. Mimo tego, że prawdopodobnie deweloper będzie twierdził, że on już ma swojego notariusza, że ten notariusz już ma wszystkie zgromadzone dokumenty i jest mu tak wygodniej. Sami wybierzcie notariusza. A tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie.